Cześć kochani, witam Was serdecznie w dzisiejszym vlogu. Zaczynam nagrywanie, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Wróciłam właśnie z wykładów i mam zajęcia później też na uczelni, więc w sumie przyjechałam do domu na 2 godzinki około, ale stwierdziłam, że zacznę coś nagrywać, może coś fajnego z tego wyjdzie. Dosyć stresujący tydzień przede mną, intensywny przede wszystkim. Jest dzisiaj poniedziałek. Zobaczymy, co te dni nam przyniosą. Wróciłam do domu, tak jak Wam mówiłam, na chwilę, bo mam zajęcia w sumie, a jeszcze jest w przebudowie ta linia kolejowa dla tramwajów, więc przemieszczam się podmiejskimi, a doskonale wiemy, jak to z autobusami bywa, mają bardzo często opóźnienie. Więc dzisiaj muszę wyjechać ciutkę wcześniej i też nie wiem w sumie, gdzie mamy dokładnie te zajęcia, wykłady, też w sumie się okaże, czy to są obowiązkowe. No ja wiem, że wykłady nie są, zajęcia są, ćwiczenia są, ale tak jest dziwnie w planie wpisane, więc w ogóle ciekawe, czy ja to znajdę tam, gdzie one się odbywają, czy znajdziemy z dziewczynami. No i ciekawe, jak to będzie wyglądało, bo zaplanowałam sobie już poniedziałek za tydzień, nie widziałam w ogóle, że my coś jeszcze mamy, myślałam, że mamy tylko te rano dzisiaj. Okazało się, że mamy jeszcze coś później i nawet nie wiem, jaka to jest forma zajęć, czy ja będę musiała za tydzień na nich być, czy nie. Więc ciekawie, wróciłam do domu, no i jedyne co, to sobie chyba odgrzeję obiad z wczoraj i mogę Wam też dać fajny przepis na ryż. Jeżeli chcecie, to dajcie znać w komentarzach, nie będę tutaj teraz zanudzała przepisem na ryż, ale jeżeli jesteście ciekawi, to mogę Wam w komentarzu tam gdzieś wrzucić. Jest to ogólnie mój autorski przepis, ja go znalazłam w internecie, mniej więcej pomysł na taki ryż, ale strasznie go zmodyfikowałam. No i wyszedł bardzo dobry, bo jak na to, że oboje się wczoraj najedliśmy strasznie, bo to był nasz obiad, na który nie miałam pomysłu, bo ogólnie co niedzielę robimy sobie rosołek, żeby było tak jak w domku, ale wczoraj stwierdziliśmy, że no rosół, czy my się tak najemy tym rosołem, dawaj wymyślimy coś innego. W sobotę byliśmy na zakupach w ogóle. No i trzeba było coś kupić na tą niedzielę, więc mówię, dobra, zrobimy ryż. Pierwszy raz w ogóle robiłam jakikolwiek ryż, co może śmiesznie brzmieć, bo ja bardziej lubię makarony. Mój chłopak niekoniecznie przepada, więc zrobiłam ryż, zjadł dokładkę, czyli było mega dobre. Z kurczaczkiem curry zrobiłam i z morelą, słuchajcie, wkroiłam brzoskwinkę. Właśnie nie wiem, czy to jest morela w puszce, czy brzoskwinia w puszce. W każdym razie smak był jednakowy, coś innego. Nie wiem, to jest dla osób, które lubią takie inne smaki. Mi mega to smakowało, bo ja na przykład mega lubię szaszłyki z morelą i z kurczakiem z grilla, więc tutaj w tym ryżu jakby totalnie moje smaki. No nie każdemu siądzie tak jak pizza hawajska, ja na przykład nie jestem zwolennikiem, nie przepadam, ale to mi smakowało. Połączenie słodkiego, przyprawy curry, kurczaczka, ryżu, tak fajnie to podgotowałam, więc została mi miseczka i w sumie może zjem sobie teraz. No i plan mam, żeby zrobić dzisiaj nam sałatkę, kupiłam składniki.
Jest to sałatka, którą moja mama uwielbia i też zaraziła mnie miłością do tej sałatki. Burak, słuchajcie, feta, miks sałat, podprażony słonecznik na patelce. Oczywiście nie znalazłam słoneczniku w Biedronce. Może jest taki dubany, ale ja po prostu nie znalazłam, więc ja będę miała bez tego tą sałatkę, a całą robotę robi sos glaze. Też Wam pokażę, jaki to jest dokładnie sos i on robi całą robotę. W ogóle ten sos nada się, jak lubicie też buratę. Ja na przykład z nim uwielbiam buratę. Ten sosik, burrata, pomidorki koktajlowe albo ogólnie jakiś pomidorek, na przykład czosnek, jakieś tam jeszcze przyprawy. I teraz też sobie narobiłam smaka. Więc ogólnie coś zjem w tej przerwie teraz, którą mam, będę się zbierała na zajęcia. Jak wrócę, to zobaczę, czy będę musiała podjąć decyzję, że będę musiała iść do pracy i pewną rzecz powiedzieć, że na przykład nie dam rady w te poniedziałki też, bo chciałam sobie pójść chociaż na parę godzin do pracy, bo no jakbym kończyła tak jak teraz, jest godzina 12, no i w sumie mam pół dnia, żeby sobie pójść nawet na 3-4 godziny. No ale jak będę miała te wykłady później, no to nie wiem. Więc zapraszam Was do oglądania takie śmieszne życie studenta, które jeszcze jest dosyć śmieszne, bo tak jak nam powiedziano, zachowujcie się poważnie, bo to już nie jest szkoła średnia, to tak powiem Wam szczerze, że w tej szkole średniej wszystko było bardziej dopięte <laughs> niż te studia. Ja wiem, że pierwsze miesiące, dopóki to się nie uformuje, nie wpadniemy w taki rytm, że będziemy już wiedzieć wszystko co i jak i te wykłady będą się odbywały tak jak są wpisane, a nie na przykład z opóźnieniem półgodzinnym albo wcale, no to będzie już super, nie? Bo na razie to jest komiczne strasznie, te legitymacje, <laughs> to wszystko, no po prostu śmiesznie. Ciężko jest cokolwiek po prostu zaplanować. No, zapraszam Was do oglądania. Tak ten ryż wygląda, może teraz niezbyt apetycznie, ale serio jest dobry. Wstawiam go do airfryera, podgrzewam, zjem sobie i już Wam pokazuję ten sosik. I to jest dokładnie ten sos, mega Wam polecam. On się nada właśnie do wszelkiego rodzaju burat, mozzarelli z pomidorem, właśnie różnych sałatek. Ma taki posmak octowy, nieoctowy, no nie wiem jak go opisać, ale jest po prostu mega dobry, więc polecam. Uzupełni każdą sałatkę i właśnie różne takie ten. My z mamą po prostu pochłaniamy go butelkami <laughs> do różnych sałatek.
Wstawiłam zmywarkę, więc sorry za dźwięki w tle. Ja teraz biorę się, słuchajcie, za przysypywanie przypraw, bo lubię to mieć w tych słoiczkach. Tylko że tutaj z tych przypraw to nie kupiłam, a do tych tutaj o papryczki słodkiej mam dwie, chciałabym to przysypać, więc muszę kupić takie słoiczki. Tutaj teraz wsypię zioła prowansalskie, bo u nas to schodzi do wszystkiego i jest już pusty słoiczek, więc kupiłam kolejne. Muszę zrobić też listę zakupów, bo skoczymy dzisiaj znowu na zakupy spożywcze. Jak pójdziecie na swoje, to uwierzcie mi, że zakupy spożywcze to będzie nieodłączna część tygodnia, kilka razy nawet w tygodniu, nie? Ja nie sądziłam, że tyle razy w tygodniu będzie się robiło zakupy spożywcze. No bo ciągle czegoś brakuje, już skończyły nam się napoje, a no czy na uczelnię, czy w ogóle no cokolwiek trzeba mieć do picia. <laughs> Śmiesznie to brzmi. Więc czekam na mojego chłopaka, później jak wrócę z zajęć, on z pracy, to skoczymy, bo no sama tych zgrzewek tu nie udźwignę. No i muszę też zrobić zakupy na jakieś jedzenie na kilka dni. Ja na uczelnię mam sposoby, albo robię sobie twarożek z rzodkiewką, albo ze szczypiorkiem, albo słuchajcie, polecam Wam owsiankę. Mam taki szybki przepis na owsiankę. Owsiankę, słuchajcie, jak to się robi, poczekajcie, tak. Owsiankę, słuchajcie, z miodem, z malinami. Też jest taka fajna naprawdę ta owsianka. Więc szybko wlewam sobie szklankę zwykłą, taką z Ikei. Jeżeli chodzi o proporcje, jak ja robię, żeby ona nie była taka rzadka, no to sobie, dobra, bo będę się zagłuszać, no to sobie właśnie szklankę tego mleka jakby wlewam, szklankę płatek, równa proporcja, zostawiam troszkę, przykrywam pokrywką, zostawiam na indukcji, żeby troszeczkę doszła do siebie ta owsianka, dodaję miód, jak jest już taka lekko przestygnięta i później malinki, też takie dobre mrożone maliny ostatnio kupiliśmy. I no. Więc muszę jakieś zakupy takie zrobić właśnie organizacyjne z rzeczy, które będziemy jeść na ten tydzień. Muszę zrobić listę zakupów. I no. I lubię mieć uzupełnione te przyprawy, wiecie, jak zaczynam coś gotować, to nie szukam po szafkach, tylko mam wszystko pod ręką. Tak samo olej, żeby rozgrzać sobie patelnię czy coś, taką piękną butelkę do, no co prawda to jest do różnych rodzajów, wydaje mi się, oliwy na przykład, żeby sobie tu przelać, albo Maggi, żeby to estetyczniej wyglądało i mogło stać na blacie. A ja sobie tutaj przelewam po prostu olej rzepakowy i jak coś robię na patelce, to po prostu sobie tym wlewam.
Nie muszę wyciągać z szafki, tylko stoi to na blacie, bo ładnie wygląda. I tak samo właśnie te słoiczki na przyprawy muszę dokupić. I co? I tak o. Więc takie rzeczy. Wstawiłam zmywarę, nie wiem, czy mówiłam, pozamiatałam, ogarnęłam w chacie, zwinęłam suszarkę od prania. Jak będę wychodziła, to wyniosę śmieci, które u nas się nawarstwiają. W ogóle, słuchajcie, byłam ostatnio w Pepco i kupiłam worki świąteczne. Wy się nie śmiejcie, są czerwone, ale pachną cynamonem i jabłkiem. Naprawdę. Nie wiem, w Pepco były te worki, też 35 litrów. Jakby ktoś chciał sobie kupić, to naprawdę i czuć świąteczny klimat wynosząc śmieci, to polecam taki wór Mikołaja, nie? Czerwone worki na śmieci o zapachu cynamonu i jabłka. Ja powinnam mieć płacone za te reklamy po prostu produktów. Ale ja jestem taką gadżeciarą, słuchajcie, zobaczę takie worki pachnące, już muszę je mieć. Dlatego jak mam iść do sklepu, to muszę mieć już jakiś cel. Ostatnio sobie tak postanowiłam, że tak bez celu to ja lepiej, żebym nie wchodziła do żadnych sklepów. Oj, leci. Żebym nie wchodziła do żadnych sklepów, bo to się bardzo źle kończy. Muszę wyjść z najmniejszą rzeczą, ale jakąś sobie wziąć. I jeszcze to taką gadżeciarską. Gadam ostatnio właśnie z mamą czy z tatą i mówię, że kupiłam właśnie świąteczne worki na śmieci, się ze mnie śmiali. No ale cóż, dobra, te przyprawy to też ogarnę, jak kupię słoiczki. Na razie je sobie wszystkie razem zepnę. Też takie fajne klamerki z Sinsaya polecam. Wszystko można sobie fajnie szczepić. I gites. I gites, gites. Płyn, który pięknie pachnie i można nim ogarnąć wszystko i jest z Action i nie kosztuje milionów, polecam. To już jest moja kolejna butelka. Psikam sobie nim blaty, lustra, okna, wszystko pachnie nieziemsko i kupiłam z tej serii, bo były jeszcze z serii do kuchni i do łazienki, więc też kupiłam, ale ten zdecydowanie wygrywa, jeżeli chodzi o zapach.
Robię sobie teraz notatki z dzisiejszych wykładów, porobiłam zdjęcia slajdów i mimo, że będziemy mieć te prezentacje później wysłane, to powiem Wam szczerze, że ja z moich notatek się więcej uczę. Mimo tego, że mogę przepisywać nawet słowo w słowo z prezentacji, to to, że ja sobie pokoloruję, czasem sobie skrócę, przekształcę na swój taki bardziej potoczny, szybszy język, żeby zapamiętać, no to więcej się nauczę niż z wysłanej prezentacji, więc lubię sobie robić te notatki, lubię sobie kolorować.
No, więc tak, dzisiaj z filozofii historii, później mamy podstawy prawa, więc takie ciekawe.
Wiecie co, zmontowałam teraz tego vloga i zdałam sobie sprawę, że mamy 12 minut materiału ponad już. Nie chciałabym przeładowywać nie wiadomo jak długimi filmami Was tutaj, żeby Wam się też to przyjemnie oglądało, by te odcinki nie trwały za długo, te vlogi. Tym bardziej, że dzisiaj w sumie nic ciekawszego chyba nie nagram, bo no pojadę na te wykłady, więc tam też nie będę nagrywała. No więc mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Możecie zostawić kciuki w górę, by mi pokazać, że tutaj jesteście. Jeżeli jesteście nowi, natrafiliście na mój kanał, możecie zostawić subskrypcję i zostać ze mną na dłużej. Jeżeli macie do mnie jakieś pytanka, no to śmiało piszcie te komentarze, zadawajcie te pytania, byśmy tutaj utworzyli fajną społeczność. Ja na dzisiaj kończę tego vloga, dlatego że tak jak mówię, nie chcę, żeby te odcinki trwały po 20-30 minut, wolę nagrywać częściej, a takie odcinki, które fajnie będzie Wam się oglądało. Może jutro zacznę nagrywanie vloga, bo w sumie jutro będzie w miarę fajny dzień, bo mam też chyba na późniejszą godzinę, więc coś porobimy sobie jeszcze. I co? I chciałabym nagrywać systematycznie, póki jeszcze nie mam aż takiego natłoku obowiązków, mimo że te obowiązki już są i zadań do wykonania w tygodniu też jest pełno masa, o wszystkim trzeba pamiętać, ale daje mi to ogromną radość, nagrywanie sobie, montowanie i próbowanie działania w internecie, bo gdzieś to po prostu czuję, że jest dla mnie. Po prostu dobrze się czuję, gdy to robię i mam nadzieję, że zbuduję tutaj również fajną społeczność, jak na kanale, który prowadziłam z alpakami. Mega radość mi to dawało. No i co? Zapraszam Was do oglądania przyszłych filmików. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Do zobaczenia, kochani.